Dzień dobry moi drodzy, tu Nadia i witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale, a w tym filmie opowiem Wam o książkach, których totalnie nie zamierzam czytać. Tak w gruncie rzeczy są to książki bardzo popularne i podejrzewam, że większość z Was słyszało gdzieś o tych książkach, po prostu obiło Wam się o uszy, że taka książka istnieje. Są one dość popularne na TikToku, przynajmniej większość z nich, a mi gdzieś tam nie do końca odpowiada ich tematyka i po jednym Start a Fire wiem, że po prostu tego typu książki nie są dla mnie i gdzieś tam no średnio mi pasują. Są to też książki, które już wiekowo mi nie pasują, bo są dla młodszych czytelników, takiej młodszej młodzieży raczej. Także mam nadzieję, że taki film Wam się spodoba. A jeżeli tak, to oczywiście zostawcie łapkę w górę oraz zasubskrybujcie mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Jeżeli wyczytaliście którąś z tych książek, to może będziecie w stanie w jakiś sposób przekonać mnie, żebym zmieniła zdanie i jednak przeczytała którąś z tych książek. Jeżeli Wam się uda, to dobrze dla Was, że mogę przeczytać Waszą ulubioną książkę i jesteście świetni w przekonywaniu innych do czytania. Także jeżeli którąś z tych książek czytaliście i chcecie, żebym ja jednak ją przeczytała, bo jesteście ciekawi takiej mojej opinii na sucho po przeczytaniu tej książki, to oczywiście dajcie znać tam na dole w komentarzu. Jak to się mówi, nigdy nie mów nigdy, także to, że nie chcę ich przeczytać, nie znaczy, że ich nie przeczytam, bo może mi się te wszystkie styki w głowie jakoś tak inaczej połączą i jednak stwierdzę, a mam ochotę na tę książkę. Bez zbędnego gadania po prostu przejdźmy już do pierwszej książki. O tej książce dużo mówiłam na ostatnich w ogóle filmach i bardzo często o niej mówię i jest to Rodzina Monet. Książka, która no nie jest dla mnie. Nie czuję po prostu vibe'u z tą książką, gdzieś ta tematyka mi w ogóle no nie podchodzi. Niby zamysł fabularny jest bardzo ciekawy, aczkolwiek język i dialogi, które są w tej książce, no nie pasują mi. Osobiście po prostu uważam, że no, no średnio jest to dla mnie. A Rodzina Monet opowiada historię młodej dziewczyny imieniem Hailey, która jakby traci matkę i babcię w jakimś wypadku i jakby nagle okazuje się, że ona ma braci, chyba sześciu braci, jak się nie mylę, ale mogę się mylić. Ma ona sześciu braci i jakby trafia do nich i ona się dziwnie czuje, oni też na nią patrzą jakoś tak dziwnie, nie wiem, co się dzieje z jej ojcem, nie wiem, kim on jest, ale jakimś chyba bogaczem, bo ona nagle zaczyna takiej małej, szarej myszki staje się jakąś tam bogatą diwą, czy coś w tym stylu. Poprawcie mnie, jeżeli źle mówię, ale ta książka po prostu nie jest dla mnie. Ja trochę nie ogarniam, no trochę nie ogarniam niczego o tej książce. Nie wiem, dlaczego jest na nią taki hype, ale jeżeli ktoś lubi, no to bardzo fajnie, możecie sobie lubić, mi po prostu gdzieś tam nie odpowiada ta fabuła tej książki. I znowu książka, o której też bardzo dużo mówię, więc to nie będzie dla Was zaskoczenie, jeżeli powiem, że jest tutaj Start a Fire.
Oh shit, here we go again.
Czyli książka, gdzie przeczytałam pierwszy tom i reszty nie zamierzam dotykać, bo pierwszy tom moim zdaniem w ogóle się nie wybronił w tej książce. A o czym jest w ogóle Start a Fire, a raczej trylogia Hell, która ma siedem części, więc nie wiem, dlaczego jest trylogią, trochę nie rozumiem, ale nieważne. To jest książka o niczym, moi drodzy. Moim zdaniem jest to książka po prostu o Niczym. Główna bohaterka żyje sobie w miarę dobrze, nie jest skrajnie bogata, ale nie jest też skrajnie biedna. Jej matka bardzo się stara, ma brata bliźniaka, ma psa imieniem Kot i nagle w jej życiu pojawia się przestępca imieniem Nathaniel Shea. Laska nigdy w życiu go nie widziała. Nigdy. Tylko o nim słyszała. I dziwnym trafem nagle, prócz tego, że on oczywiście ją postanawia stalkować i być jakimś psycholem i cały czas za nią łazić i w ogóle być agresorem totalnym, to laska stwierdza, że w sumie to jest jakaś, nie wiem, fajna zabawa i nigdzie tego nie zgłoszę, więc niech zrobi mi krzywdę i będzie w ogóle super świetnie. Ale co do ich spotkania, oni się spotykają cały czas i to zupełnym przypadkiem. On nie chce spotykać jej, ona nie chce spotykać go. Nagle chodzą na te same imprezy, w te same miejsca i dziwnym trafem cały czas na siebie trafiają. Także ja tego trochę nie ogarniam i dla mnie to było totalnie absurdalne. Ta książka moim zdaniem jest totalnie nieodpowiednia przez to, jak tutaj jest ukazana główna bohaterka, jako taka sierota, która zgadza się na to, żeby facet ją, żeby facet robił jej krzywdę i jakby to jest takie normalizowanie trochę tych zachowań, przynajmniej dla mnie, dlatego nie podoba mi się to i nie chcę kontynuować dalej tej serii, żeby się po prostu nie bulwersować podczas czytania tej całej serii, czy tam trylogii, która ma siedem części. Naprawdę tego nie ogarniam. Trylogia ma trzy części, chyba że te tomy, reszta są takie podczęści, czy coś w tym stylu. Następnie mamy tutaj Venoma. Nie tego fajnego filmowego od Marvela. I jest to książka, o której generalnie znowu dowiedziałam się na TikToku, jak o większości w ogóle z tych książek na mojej liście, którą mam. Venom to jest historia laski, która miała siostrę, ale ta siostra została zamordowana. Przez to, że ona została zamordowana, to oczywiście rusza całe śledztwo policyjne, które nagle policja stwierdza, no musimy zawiesić, bo w sumie nie mamy żadnych podejrzanych. Do miasta wraca słynny Venom. Venom jest jakimś super przestępcą, który sobie gdzieś tam krążył, nie wiadomo gdzie i po prostu znowu wrócił do miasta i ona stwierdza, a pójdę do tego Venoma, on jest jakimś tam super przestępcą i na pewno mi pomoże, jeżeli mu powiem, że moja siostra została zabita i ma się dowiedzieć, kto ją zabił, bo policja jest beznadziejna w te sprawy. I oni zawierają ze sobą jakiś pakt. I żebyśmy mieli jasność, ja uważam, że ta książka potoczy się tak samo jak Start a Fire. Czyli ten cały Venom to jest taki bad boy do kochania, gdzie po prostu wszystkie nastolatki piszczą i marzy im się taki Venom, który po prostu będzie je terroryzował, ale to będzie takie super, bo on jest bad boy i jakby hot i w ogóle. To jest moje przewidywanie a propos tej książki. To ma dwa tomy, nie wiem, czy jest więcej, czy nie, ale był na nią straszny hype na targach w Poznaniu bodajże. Bardzo dużo nastolatek, młodych dziewczyn chodziło z tą książką, także ja jestem troszeczkę przerażona tym, co czytają, bo wydaje mi się, że to znowu będzie taki, że to będzie taka książka z dużą ilością takich pewnych scen. I to mnie bardzo odtrąca od tej książki, bo akurat te opisy w tych książkach są bardzo brutalne i strasznie okropne i niefajne. Także Venom to jest kolejna książka, której nie zamierzam czytać, bo naprawdę boję się, że skończy się tak jak Start a Fire. Tak miało być, czyli książka Julii Żugaj. I uwaga, nie jestem żugajką, to po pierwsze. Po drugie, nie jestem uprzedzona do tej książki przez to, że napisała ją Julia Żugaj przy współpracy z innym autorem, ale nie chcę jej przeczytać, bo uważam, że jestem na nią za stara. To jest ten moment w życiu, kiedy mogę powiedzieć, że jestem na coś za stara. Szczerze, czuję się strasznie dziwnie z tym. Ale tak, moi drodzy, jestem za stara na tę książkę i uważam, że po prostu nie spodoba mi się i źle ją ocenię przez to, że mój gust czytelniczy jest troszeczkę inny. Ta książka jest raczej dla, dla takiej młodszej młodzieży i im na pewno się gdzieś tam spodoba, a jeszcze jak są fanami Julii Żugaj, to już w ogóle będą zachwyceni, że ich ulubiona artystka czy też influencerka napisała taką książkę. Dalej mamy serię Clone, która ma bohatera imieniem Zayden Williams, o którym pewnie wszyscy słyszeli i ktoś kiedyś na TikToku, na targach poznańskich swoją drogą, nagrał taki film, gdzie pyta książkary, kto jest ich crushem i wszyscy mówili, że ten Zayden Williams. Jak dla mnie, po przeczytaniu tyłu pierwszego tomu, ja uważam, że jest to znowu bad boy i po prostu, no mi średnio odpowiada. A książka opowiada o dziewczynie, która wprowadza się, przeprowadza się do innego miasta, ma siostrę bliźniaczkę, której nie widziała około ośmiu lat i chyba brata przybranego, jak się nie mylę. To jej rodzeństwo w tej szkole jest bardzo, bardzo popularne. Laska studiuje prawo, to może być ważne dla fabuły, ale jeszcze nie wiem. To jej rodzeństwo jest bardzo popularne i właśnie ona wpada w te jej, ich towarzystwo po prostu i sobie przebywa ze swoim rodzeństwem i właśnie z tymi ich znajomymi. I właśnie w tych ich znajomych jest Zayden Williams i ona mu mówi jako jedyna, najwspanialsza, wspaniałomyślna, że jest dupek i w sumie jesteś głupi i głupi dupek jesteś. Koniec, kropka. I ona jest w ogóle pierwszą laską, która to powiedziała i wiecie, tu jest ten taki motyw z nienawiści do miłości, czy coś w tym stylu. I właśnie on się w niej zakochuje, ona w nim, a on jest jej siostrą bliźniaczką, także masakra. To jest książka <laughs> totalnie nie dla mnie. Ona ma trzy tomy, jest to trylogia. Ja uważam, że ja przy tej książce bym się frustrowała niepotrzebnie i znowu będzie tu dużo takich pewnych scen. Znowu słyszałam bardzo dużo dialogów z tej książki i one są tak obrzydliwe i tak okropne, że ja sobie znowu podziękuję, ale pisanie tak strasznie wulgarnych książek, no, no nie podoba mi się to osobiście, nie lubię, nie przepadam, chyba że mnie jakoś zachęcicie i powiecie, że ej, ale generalnie fabularnie ta książka jest taka, przebolej te ciężkie i głupie słowa, a na pewno tego nie pożałujesz. Także powodzenia dla Was. Bad Friends, jeżeli się nie mylę, jest to książka tej samej autorki, która napisała Clone. Dlaczego nie chcę przeczytać Bad Friendsów? Bo czytając tył tej książki, to dla mnie jest trochę nudna. Bo tył opowiada o tym, że jest sobie laska, która wraz z matką przeprowadzają się do przybranego ojczyma. Ojczym zazwyczaj jest przybrany, co jest grane. Mamy sobie laskę, która wraz z jej matką przeprowadzają się do ojczyma. Ten ojczym ma syna. Ten syn nie lubi tamtej, ale oni się dopiero jakby poznali, nie? On nie chce mieć z nią nic do czynienia, Więc nie pomaga jej nawet w szkole poznawać sobie nowych znajomych. Przez co ona jest taka troszeczkę smutna, niezadowolona, ale gdzieś tam to akceptuje i jakby o tym jest ta książka. I ona pewnie pozna nowych przyjaciół między nią a tym bratem. Albo zabłyśnie, albo będą super przyjaciółmi, bo to przecież rodzeństwo, brother and sister power, czy coś w tym stylu, nie wiem, nie znam się, ale no po prostu ten opis mnie średnio przekonał do czytania tej książki, więc raczej jej nie przeczytam. Tego lata stałam się piękna. I to jest książka, której nie przeczytam, bo uważam, że znowu może być dla młodszych czytelników. Bo książka jest o tym, że mamy sobie dziewczynę, która ma dwójkę swoich znajomych. Oni są jakby braćmi, jeden z tych braci bardzo jej się podoba, natomiast ten drugi jest jej najlepszym przyjacielem. Ci chłopcy nagle dojrzeli. Ja podejrzewam, że albo obydwóch są nią zainteresowani, albo tylko jeden i to ten jej przyjaciel, a nie ten, który jej się podobał. Także może być tam coś w tym stylu, ale ma to być ich ostatnie wspólne lato i potem jakoś te drogi mają im się rozejść. Ta książka jest trochę nie dla mnie, uważam, że młodszej młodzieży może się spodobać. Nie wiem, czy są tam jakieś takie sceny, mam nadzieję, że nie. I ostatnia książka, moi drodzy, w tym filmie, czyli For Sure Not You. I jakby szczerze, totalnie nie pamiętam, o czym była ta książka. Książka jest o lasce, która generalnie mega dobrze się uczy, jest przewodniczącą szkoły, jest taka top, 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 taka typowa, perfekcyjna dziewczyna i mamy sobie chłopaka imieniem Blaze i ten Blaze jest jej totalnym przeciwieństwem. Czyli on to jest taki właśnie bad boy i jakby ten chłop odkrywa jakiś taki super sekret jej, bo ją gdzieś tam podglądał. Dziwnie, dziwnie się robi. I on jakby chce zniszczyć jej życie i jakby wszystkim rozpowiedzieć to, co widział, czy coś w tym stylu. Więc znowu jest to takie przeganianie się, jak dla mnie takie granie w kotka i myszkę i pewnie na końcu i tak gdzieś tam obudzą się w nich jakieś większe uczucia i będą chcieli gdzieś tam ze sobą chodzić, czy, czy cokolwiek, ale po, prawda, długiej, długiej przeprawie przez rzekę. Także ja nie lubię takich motywów w książce i wiem, że po prostu by mi się to nie spodobało. Także kolejna książka, która nie jest dla mnie, jest to chyba, jak się nie mylę, duologia. Koniecznie dajcie znać, czy czytaliście którąś z tych książek, o której w tym filmie opowiadałam i czy Wam się podobała, czy warto poświęcić jej czas, czy raczej mówię prawdę i nie są warte mojego czasu na przeczytanie tych książek. Także będę Wam mega, mega wdzięczna. Koniecznie jeszcze dajcie znać w komentarzu, jakich książek Wy wiecie, że na pewno nie przeczytacie z jakiegoś powodu, bo Wam się w jakiś sposób nie podobają i nie czujecie tego wspólnego vibe'u z tą książką. Dziękuję Wam za oglądanie, moi drodzy, tego filmu. Jeżeli Wam się spodobał, to oczywiście zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie, będę Wam mega, mega wdzięczna oraz wpadajcie na mojego Instagrama, gdzie macie różne posty i recenzje na bieżąco. Dziękuję Wam i widzimy się już niebawem o siedemnastej trzydzieści. Cześć!